What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's
Siemano wszystkim, z tej strony Kapelpepe i słuchajcie, jest to już nasz drugi odcinek z serwera Minecraft dla widzów, na który serdecznie was wszystkich zapraszam. I słuchajcie, dzisiaj jak widzicie przygotowałem dla naszych graczy z naszego serwera, I P macie teraz na ekranie k p p p kropka aternos kropka me. Przygotowałem dla nich T N T Run. T N T Run to jest, myślę, że minigra przez większość osób znana. Polega ona na, na bieganiu po tym piasku, piasek się za, wa, niszczy, prawda, i, i spadamy do lawy. I co? I dzisiaj właśnie przygotowałem taki evencik. Mm, zaraz sobie polecimy, słuchajcie, do naszej, że tak powiem, do naszego lobby, gdzie przeteleportuję wszystkich graczy i zaraz zaczynamy, słuchajcie, rozgrywkę. Ja też będę brał udział. O, żeż ty, rozwaliłem sufit, dobra. Mało ważne. E, dzisiaj, słuchajcie, ja też będę brał udział, więc zobaczymy, jak mi pójdzie i będziecie mieli też z perspektywy mojej, jak wygląda ta cała gra. Graczy jest obecnie sporo, bo około dwunastu, więc zobaczymy, czy, czy będzie... O, tu technik naprawi wszystko ładnie. Więc zobaczymy, czy jak to będzie wszystko wyglądało i co. Dobra, słuchajcie, więc jesteśmy na, w naszym lobby. Tutaj jest tabliczka, żeby dołączyć do naszego T N T Runa. I co? Tam jest lobby, jak ktoś zginie i uwaga, tu już odliczanie jest na czacie i ja tepam y, wszystkich do siebie. Y, tylu graczy dzisiaj będzie y, mierzyć się w naszym T N T Runie, także lecimy, klikamy. Y, sześć gra, sześciu graczy, już y, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, o, ale wbijają szybciutko teraz. Dobra, dziewięciu graczy i lecimy. Wow, ale lag był przez chwilę, taki potężny, w dziewięć osób tutaj lagi będą, myślę, troszeczkę miały miejsce i już parę osób odpadło. Ja spadłem, spadłem. Tomeczek żyje. Ale lagi są potężne, potężne. I Nacho wygrał pierwszą arenę, także gratulujemy serdecznie Nacho. Gratki, gratki. I lecimy, słuchajcie, z drugą. Druga gierka zaraz. Niech ona się tu naprawi. Yy, I co, teraz mam nadzieję coś wygramy, nie? Ogólnie możemy sobie coś kupić. Tutaj też dodałem takie opcje jak na przykład właśnie kupowanie różnych itemków. Dlaczego spadłem? Nie rozumiem. Coś mi się tu popsuło. Muszę zrobić większą dużo arenę, bo jak widzę... Inaczej znowu wygrał. Znaczy ma jakąś dobrą taktykę, widzę.
Dobra taktyka. Trzeba będzie zrobić, słuchajcie, jak widzę, że to tak dużo jest chętnych na naszą grę, to mm, trzeba będzie zrobić y, większą arenę. I wbijamy, słuchajcie, wbijamy dwanaście, trzynaście osób, trzynaście osób. E, Żadnych monetek obecnie nie mam, żeby kupić jakieś ulepszenia, bo dzisiaj jest start tego T N... Aha. Dzisiaj jest start tego T N T rano, słuchajcie. Także yy, mam nadzieję, że sobie jeszcze popykamy tutaj i będę miał monety na to, żeby kupić sobie jakieś tu ulepszenia, bo też takie rzeczy są. Yy, tutaj mamy info, tutaj mamy yy, statystyki nasze. I tak, tak to wszystko wygląda. Tu chłopaki ogarniają, widzę grę. Chłopaki ogarniają grę. I jeden, dwa, trzy Slaster wygrał. Gratulacje, gratulacje. Aha, bo on się tutaj spalił, nie wiem dlaczego. Coś się zepsuło chyba. Ale lagi są potężne, lagi są potężne. Dajmy chłopakom wejść wszystkim na arenę i zaraz się wepchamy. jedenaście osób. Sporo. Dobra, słuchajcie, obierzemy taktykę taką, żeby... O jacie, wrzuciło ich, mnie, a mnie nie. Ja nie zdąży, nie zdążyłem wejść, nie zdążyłem wejść. Ale szkoda. Przynajmniej widzę teraz, jak, jakie są błędy tej jeszcze areny, bo dopiero dzisiaj ją otworzyliśmy. Także jeżeli chcecie sobie pograć ze mną na y, serwerze tutaj, prawda, w T N T Runa, to słuchajcie, wbijajcie I P kapelpepe kropka aternos kropka me i co? I widzimy się już niedługo, słuchajcie, mam nadzieję, na moim serwerze. I chyba zaraz wszyscy wyjdą i będzie gigantyczna fala ludzi, tak mi się wydaje. O tak, ale lag był przez chwilę, no. Teraz wejdziemy szybciej, żeby, żeby się zmieścić, bo... Okej, jesteśmy. Ona się jeszcze nie zdążyła <laughs> nawet zrenderować. No, trzeba będzie zrobić dużo większą y, arenę. Powiększymy ją, myślę, tak kilkukrotnie. Dobrze, żeby była, wiecie, na dwa razy większa, dwa razy szersza będzie. Nie rozumiem, dlaczego ja spadam. Cały czas spadam. Albo mam takie duże lagi, że spadam po prostu w te dziury, które sobie pod sobą robię, albo, albo nie wiem, co się dzieje. Oni, wiecie, skaczą sobie tu spokojnie, także nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No, więc jak będzie większa mapa, mam nadzieję też, że będą mniejsze lagi, bo tutaj jest mało klocków i bardzo szybko się traci, co nie? Co nie? Więc y, Lenord wygrał kolejną giereczkę, gratulacje, niestety nie widziałem, kto poprzednio wygrał. E, więc nie wiem. Dobra, dawajcie, dawajcie. Lecimy kolejną rundę. siedem osób, masakra. Myślałem, że będzie dużo mniej. Tak cztery, co nie? cztery, pięć, a tu kurde dwanaście osób to lagi mają prawo być. No, no nie ukrywajmy, co nie? O! Co ja mam game moda?
Dobra, ale teraz nam dobrze idzie. Teraz nam dobrze idzie, słuchajcie. Całkiem spoko nam idzie. Tutaj sobie zrobimy... Kto wygrał grę teraz? A, Winox wygrał grę, dobra, gratulacje. Ale bo tu jak się spada do lawy, to, to czasami się nie ginie i to jest błąd, też będzie do poprawy niedługo. Wiecie, testowa, testowa gierka tak naprawdę dzisiaj, testowy odcineczek. Więc jak już pewnie to oglądacie, jest dużo lepiej to wszystko zorganizowane i bez lagów. <laughs> Ale jest też szansa, że jest mniej osób, nie? I jak będziecie chcieli więcej takich odcinków z T N T Runa, to słuchajcie, piszcie w komentarzach. Albo jeszcze możecie pisać w komentarzach, co byście innego chcieli zobaczyć. Co my tu jeszcze mamy? Parkour, mamy lootboxy. O, te lootboxy na pewno będą. Będzie film z lootboxów. A, spadłem. Ja spadłem. Lenor T V, Lenor T V jest naprawdę dobry tutaj, ogarnięty. Dobrze ogarnięty chłopak. I wygrał Nacho kolejną giereczkę, trzecią już. Także gratulacje Nacho, gratulacje. Ło! Tłum jest niesamowity, tłum jest niesamowity. Tam jest lobby, jeszcze nikt, nikt, nikt tam nie wyszedł, bo myślałem, że po prostu będzie nas wyrzucało tam. I wtedy bym rozwalał to szkło. Ale nas po prostu teleportuje tu z powrotem, więc naprawdę fajnie. Nawet lepiej dla mnie, co nie? Ło, jeszcze teleportuję. cztery, trzy, dwa, jeden. I lecimy, i lecimy, i lecimy. Sobie damy F jeden, słuchajcie, żeby widzieć lepiej bloki. No, lekkie lagi są, powiem wam, lekkie lagi, ale teraz się już uspokoiło. Jakim cudem ja przegrałem tę grę? Jakim cudem ja przegrałem tę grę? Przecież to było nie do przegrania. Słuchajcie, to było nie do przegrania. Nieźle. Dobra, słuchajcie, ale naprawdę gratuluję chłopakom, mają albo bardzo <laughs> dobry internet. Może mi też przez, yy, wiecie, przez nagrywanie troszkę słabą jakość mam tutaj w grze, ale według mnie całkiem, całkiem powinno być ok. Yy, I wygrał, obecnie wygrał Tomiczek. Tomiczek, gratulacje, gratulacje Tomiczek. Gratulacje Tomiczek. No, ale już widzę kilka błędów, nie? Już widzę kilka błędów. No, jest na tyle dużo osób, że nawet sam plugin, co nie? Bo to jest przez plugin robione wszystko. Yy, jest naprawdę słaby i słaby, jeśli chodzi o dużą liczbę ludzi. On jest stworzony na takie, myślę, max pięć osób i wtedy lagów nie ma, a tutaj jak nagle jest dwanaście ludzi, no to, to są, są lagi, są lagi.
Lagi. Ale ludzie pouciekali, więc powinno być mniejsze lagi teraz. I zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Jedna osoba od, odleciała. No i tutaj nie wiem, dlaczego ja, ja przegrałem w tym momencie. Może na glowstone nie można stawać. Jest taka szansa. Bo w sumie zobaczcie, że obwody glowstone'u są nieruszone, co nie? Więc to też jest może źle ustawiony przeze mnie. Że stając na glowstone przegrywasz. No to będę musiał to też pozmieniać. No tak jak mówię, to jest dopiero faza w fazie beta, co nie wszystko robione. Więc mam nadzieję, że y, wszystko będzie tu pozmieniane i będzie wszystko działało. Nacho siedem cztery siedem, gratuluję serdecznie wygranej. Już czwartej. Nice, nice, nice. Dzięki, bardzo gratuluję, gratuluję. I już słuchajcie, mniej osób jest, dlatego też są mniejsze lagi. Zresztą na serwerze jest, jest dużo ludzi. Jest dużo ludzi. Dobra, i zobaczcie, tu jeszcze wam pokażę szybko, jakie mamy y, ogólnie, mm, że tak powiem, y, zakładki, co nie? Mamy statystyki nasze. <laughs> Ile mam przegranych, ile mam wygranych, jeszcze ani jeden nie wygrałem.
Jest żenada.
Informacje o całym pluginie, sklep, w którym są całkiem spoko rzeczy. To będziemy w następnych odcinkach obczajać wszystko. Yy, I tam jeszcze jest live i coś jeszcze jest, coś jeszcze. I, i vote, vote, vote. Czyli głosowanko, tak? Żeby sobie zagłosować, jak jest mniej ludzi, żeby szybciej to ruszyło. Więc... Yy, a my teraz, mam nadzieję, wygramy. Teraz lecę po wygraną, słuchajcie. No, no nie wiem, dlaczego teraz przegrałem. Naprawdę nie wiem. Zostało dwóch chłopaków i Nacho, i Tomiczek. Oni naprawdę dobrzy są w tym. Gratuluję chłopakom. Gratuluję. Bardzo ładnie Nacho wygrywa tutaj. Za wygraną ogólnie jest pięć monet. pięć monet, więc to jest y, może nie jakoś dużo, ale większość y, jakichś tam ulepszeń. Zaraz wam pokażę, co jest w sklepie. Na przykład y, możemy kupić sobie śnieżki za pięćdziesiąt coinsów, y, jakieś potki i tak dalej, więc to jest naprawdę fajne. Y, takie różne itemki, można ich nawet oblać jakąś specjalną potką, także też jest naprawdę, może być ciekawe. I się postaramy to zrobić. Nie, jednak y, boczne, boczne obrzeża się niszczą, także nie wiem, dlaczego wcześniej, wcześniej jakoś to nie działało. No i tu znowu przegrałem, no ciekawe, ciekawe. Dużo do poprawki jest, to jest prawda, dużo do poprawy. Na pewno jak już będziecie, jak wejdziecie na nasz serwer, to na pewno tutaj zmienimy, yy, powiększymy arenę, zmniejszymy lagi. Bo może koledzy nie mają lagów, ale ja na pewno mam lagi duże. Zmniejszymy lagi i, i ogólnie cała to będzie zmienione, będzie lepiej działało wszystko, więc będzie naprawdę git. No, a jeszcze nie kończę odcinka, także spokojnie. Czekamy, patrzymy, kto wygra.
Tomiczek się tutaj ostro walczy, a chłopaki tu już prawie zderzyli strasznie. Tu już patrzcie, zobaczcie, tu już bloków nie ma. Bloków naprawdę. O, Inaczej spadł, więc wygrał Tomiczek. Gratulacje, Tomiczek. I co? I lecimy z kolejną rundką. Myślę, że jeszcze zagramy tak kilka rundek, słuchajcie. Mm, żeby pokazać wam, że yy, naprawdę fajny tryb jest yy, na naszym serwerze. Naprawdę można sobie pograć z chłopakami, i więc jak wbijecie, to na pewno na takim odcinku się kiedyś pokażecie. Więc serdecznie zapraszam. I P kropka p p kropka aternos kropka me i teraz macie go na ekranie. Wersja jeden czternaście kropka cztery też macie na ekranie. I słuchajcie, zakręcam, zachęcam też do zostawienia subika na kanale, bo pojawi się więcej takich odcinków. Więc kliknijcie w czerwony przycisk subskrybuj, żeby stał się szary. I co? I w łapkę w górę, co nie? Na, żeby była niebieska, bo to też jest bardzo ważne dla mnie. Chcę wiedzieć, czy wam się podobają takie odcinki, czy może byście chcieli, yy, nie wiem, jakieś inne ocenienie domów yy, graczy na całej wys-, yy, całym serwerze, czy coś innego. I tak dalej. Także słuchajcie, niektórzy myślą, że już się skończył T N T Run, no to jest niestety jeszcze się nie skończył, ale muszę ustawić jakiegoś, taką tabliczkę, wiecie, na spawnie, to też, bo chciałem ogólnie testowo dzisiaj zrobić pierwszą rundę dla was na odcinku, żeby wszyscy widzieli, jak to, jak to działa. Nacho siedem cztery siedem po raz kolejny, bo już chłopaków jest coraz mniej, więc niedługo kończymy, słuchajcie. Myślę, zagram jeszcze dwie rundki, tą i jeszcze ostatnią. I co? O, tutaj można oczywiście zagłosować na szybszy start gry. I co? I zapraszam, bo bardzo fajna jest atmosfera ogólnie na serwerze teraz. Yy, naprawdę się fajnie gra, ludzie, chłopaki bardzo byli zaangażowani w ten odcinek. Wszyscy chcieli z, razem z nami zagrać w T N T Runa. Bardzo mi się to spodobało, więc będzie dużo więcej odcinków takich. No bo sami widzicie, piętnaście osób, nikt nie uciekł, co nie? Wszyscy, wszyscy zagrali choć jedną rundkę, zobaczyli, jak to jest. I ja się z tego bardzo cieszę, że y, te gry, które tworzymy tutaj, minigry na tym serwerze, są tutaj przez y, graczy grywane. I znowu nie wiem, dlaczego spadłem. <laughs> Coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak. E, ale dobra, ostatnią giereczkę, słuchajcie, pykamy, bo ludzie już się też zmy-, zmywają, że tak powiem. Lecą budować swoje domy, do kopalni lecą. E, serwer survival jest, także to też nie polega same na minigry, to jest też survival. Taki, powiem wam, serwer wszystko we wszystkim, szczerze. I survival, i minigry, i, i wszystko. A w tym momencie wygrał Dom Cory. Słuchajcie, dzięki wielkie za dzisiejszego, za dzisiejszy odcinek, że byliście ze mną do końca tego odcinka. Chłopaki tam niech sobie jeszcze grają kolejny odcineczek. A ja się z wami żegnam, słuchajcie.
Nie grałem gierkę, co nie? Powiedziałem chyba odcineczek. <laughs> Więc słuchajcie, ja się z wami żegnam. To byłoby na tyle z dzisiejszego T N T Runa. O, właśnie wystartowała. Fajnie, fajnie, też są te tabliczki, bardzo fajnie, bardzo mi się podobają. Więc słuchajcie, zostawcie subika, w, subika, łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku z serwera y, I P k p p kropka aternos kropka me, y, wersja jeden czternaście kropka cztery i serdecznie zapraszam. Y, I co? I do następnego. Siemano.